Witajcie moi mili na moim nowym kanale. Dzisiaj pokażę, jak ustawić rozrząd silnika sto trzydzieści Q M B. Po pierwsze odkręcamy ten korek. Ja już go odkręciłem. Ustawiamy na magnecie T. Nie wiem, może nie będzie widać. Mm, ustawić to możemy poprzez kopniak lub wrzucić bieg i obracać kołem. Następnie odkręcamy tą śrubę, po czym zdejmujemy, zdejmujemy ten dekiel, który tu jest. Po czym pojawi nam się znaczek taki tutaj i on musi się zgadzać z taką tutaj strzeliną. Wtedy mam dobrze ustawiony rozrząd. Jeżeli mamy źle ustawiony rozrząd, czyli ten znaczek na kole zębatym jest po prostu gdzieś indziej, bo nam rozrząd przeskoczył, odkręcamy te trzy śruby, zdejmujemy zębatkę tak, żeby łańcuch pozostał w takiej samej pozycji. No i przekręcamy zębatkę tak, aby się tak właśnie zgrywały. Po czym skręcamy i mamy dobrze ustawiony rozrząd. Dziękuję. Do usłyszenia.